Dla mnie komórka osobiście, i do dziś się tym cieszę, każdego dnia, kiedy je nakręcam, e, pozwoliła mi na to, żeby po prostu e, w zupełnej swobodzie wyrażać to, co miałem zawsze, czyli mnie ciekawią ludzie. Mnie ciekawie, co on gra tam. Dlatego film o nim zrobiłem. Dlatego trzy lata tu na tej patelni, tak naprawdę, już ponad nawet, przychodzę co jakiś czas i dogrywam kolejnych ludzi. Myślę, co oni tu robią, co tu się dzieje. Wybrałem sobie jedno z takich akwariów, to jest moje ulubione akwarium, gdzie skąd kultura miasta.
Jak już leci, leżę. Dzięki.
Palisz?
Palę.
Pijesz?
Piję.
Wszystko dobrze.
Palę, piję i rozrabiam.
On był skinheadem, e, bił ludzi, e, no i go wsadzili i jak go wsadzili, to po półtora roku wyszedł i, i teraz liczy za każdą godzinę, którą tu klepie.
Może testować zaraz.
Ma odliczone pięć tysięcy, coś tam, coś tam, każdą godzinę, <laughs> bo musi spłacić dług. Naprawdę.
Dlatego forsy nie pieniądze.
No.
On nie za pieniądze, nie dla, nie dla pieniędzy gra.
Nie, on występuje.
Dziękuję. A dużo mu tego zostało?
Do odkupienia długu?
Tak. No chyba jeszcze trochę.
Nie wiem, nie wiem, on też doskonali jakoś te swoje umiejętności, bo jest jakaś granica, kiedy chce zostać mistrzem, nie wiem, nie wiem.
Aha.
Wiesz. Lubię go, to jest, to jest wariat niesamowity.
Bardzo du duża, duża tutaj panuje różnorodność.
Wolę, jak są słowa w piosenkach, niż taka po prostu muzyka tłuczenia o krzesło.
A przechodząc do tego, o czym chcemy się porozmawiać, jak to wygląda?
Tak.
Kto może takie firmy, filmy robić? Czy to trzeba być jakoś specjalnie przygotowanym, czy się bierze komórkę, idzie w miasto, czy jakąś kamerę, jak to wygląda?
Przede wszystkim do pisania i pokazywania i opowiadania o świecie trzeba mieć jakąś, jakiś duchowy stan e, gotowości i takiego świecenia się. Czasem to jest związane z intelektem, ale rzadko. E, czasem po prostu z taką ciekawością świata. Już się biją tam, widzicie? Leją się. No kurczę blade, no. No tak, no zaraz będzie dym tutaj. No już, ten go leje, patrz. No przecież to jest, to jest, to jest opcja po prostu... Dobra, no nieważne, tu się ciągle coś dzieje. <laughs> Masz to? I chodzi o to, że po prostu jakby... Ym, tutaj kiedyś, słuchajcie, chłopaka takiego pociętego nożem, e, żeśmy ratowali, bo tu po prostu różne rzeczy się dzieją takie ekstremalne. No już go uspokoili trochę. Ale to nie na długo. Kolorowe rzeczy też się tu dzieją.
Do, dopytam o jedną rzecz tylko.
Tak.
Odnośnie takiego no właśnie naszego kręcenia, czy wiadomo, że musimy mieć tą wrażliwość, ale czy oprócz tego sprzęt, no, musi być to jakiś nie wiadomo jaki sprzęt, czy tak naprawdę każdy może wziąć zwykłą komórkę, jeżeli ma trochę tej takiej wrażliwości na otoczenie, na świat, może już pracować?
No dobra, no ja powiem tak, że mamy sprzęty różne, prawda? Tutaj są takie, takie i takie.
Kwadratowe i podłużne.
Ale, ale, ale mamy obiektyw, który wsadzamy na przykład do komórki, teleobiektyw, w związku z tym moglibyśmy uprawiać po przyłożeniu tego tutaj e, tak zwane podglądactwo szpiegowskie. Ale czyż nie operował tym Karabasz e, i wielu innych e, mistrzów moich? Bosak. O Jezu. Co oni tu robią? <laughs> Tam się dzieją jakieś kombojskie akcje. Że po prostu na przykład ich, jakbyśmy mieli na tym teleobiektywie, co oni się tu biją, w ogóle co chcesz? Portret, tak, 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 po prostu widzisz to, prawda? Najważniejszym projektem naszym w tej chwili, zleconym przez Instytut Goethego, jest projekt o tym, żeby pokazać, co w Niemcach jest niemieckie, a co w Polakach polskie. W związku z tym grupa dwudziestu Niemców, dwudziestu Polaków będzie codziennie robić wideonotatki, żeby pokazać swój świat i wyodrębnić swoją tożsamość. Czyli co jedzą, co robią, co ten, jacy są niemieccy i jacy są polscy. Ten eksperyment to jest taki YouTube e, Ridleya Scotta zawężony do małych tożsamości. Nie chcemy powiedzieć jak reżyser w niebo wzięty, że jaki piękny ten świat, gdzie ludzie są tacy sami wszyscy. Tylko że nie są tacy sami, tylko jacy są naprawdę. Jak są niemieccy, to tacy, a jak są polscy, to w taki sposób są polscy. I proszę bardzo, konfrontujemy dwie tożsamości brzdęk, prawda? Do tego potrzeba jest otwartość tych ludzi. I ja tego uczę na wszystkich warsztatach Miasta w Komie. Ja uczę ludzi, jak e, szczerze i umiejętnie wyrazić się poprzez obraz. Więc myślę, że jakby potrzebna jest jakaś, jakaś może nie szkoła, ale jakaś po prostu e, świadomość, no, minimalna, artystyczna, żeby to wyglądało, żeby to opowiadało. No człowiek jak pisze, no to sobie pisze, no i widzi, że na przykład mu idzie, nie idzie, mu, ktoś mu musi powiedzieć, że może spróbuj tak, używaj nie tych słów, jest jakiś warsztat, coś się tam dzieje, prawda? A, a um, trzeba nabierać warsztatu, no, trzeba tego doświadczać, bo tak to, to, to nie ma tak, że z powietrza weźmie się nagle e, e, film, z powietrza się weźmie wiersz. I, I mało tego, z każdego powietrza, bo, bo każdy może tak sobie usiąść i powiedzieć, no, no ni- niestety. A YouTube i YouTubersi to jest taka sytuacja, że po prostu kiedyś mówiono o tym, że zaraz, ale, ale jak to, przecież ten samochód to jest takie urządzenie, że wszystkich zabije, nie? Na przykład, co nie? Albo nie wiem, lepiej w niego nie wsiadać, dalej na rowerze jechać albo na koniu. No i teraz co? Wszyscy jadą autostradą, a YouTube to jest taka autostrada, którą wszyscy muszą jechać, czy chcą, czy nie. Zawładnęła nami. <laughs> Wszyscy jesteśmy YouTubersi.
Tutaj teraz dostaniesz długopelną karteczkę.